Rower fast, praca silnika. Zobaczcie, jak słychać pierścionki. Dzwonią. Także rowerek ładnie pracuje. Unieśmy. O. Koło stoi w miejscu, żeby nie było. Silnik ładnie pracuje, mówię, ta gruszka jest, to rowerek cyka, tak to nie mógłbym odpalić tego rowera. No teraz chodzi ładnie. To te pierścionki co dzwonią. Tak to rowerek ładnie odpala, chodzi. O, zaraz zgaśnie. O, jednak nie. Dawno nie odpalany, to też tak się dzieje trochę. O. Zgasimy. Yy, tak jak mówię, no pierścionki dzwonią w tym rowerku. Kręcimy paliwo. Pierścionki dzwonią, więc są do wymiany, do remontu. Może i tłok by było trzeba. No, na razie chodzi, no ja to myślałem od razu inny silnik wstawić po prostu, tylko to, a osprzęt mój zostawić, żeby ten był z holenderskiej wersja, co jedzie szybciej trochę od mojego, to pięć kilometrów, no to wiadomo, to na pięć na taki rower to jest dużo. No teraz rower po wymianie, założeniu tej gruszki ładnie odpala, chodzi. Widzieliście, rower ładnie odchodzi, silnik w miarę pracuje. Lato przyjdzie, to pewnie będą przejażdżki, będzie się ganiać tym rowerkiem. No, mało pali, także no, mówię, rowerek ładny. Jeszcze filtr paliwa, powietrza do wymiany, tak to rowerek chodzi, cyka, fajna sprawa. A i tłumik jeszcze chciałem wyrzucić. Może to tłumnikiem też idzie ta prędkość. Cholera tam wie. Także zachęcam do subskrypcji mojego kanału, oglądania moich filmów, no znaczy gniotów. Także zachęcam na, do kolejnego mojego gniota, czyli filmu. Na razie.